Widząc mysz nad sobą, lew stał się jeszcze bardziej zły i powiedział: Chodź tutaj, teraz! I potrząsnął drzewem swoimi wielkimi łapami. Mysz nie mogła się utrzymać i wpadła prosto w łapy lwa. Lew ze złością potrząsnął myszą za ogon i rzucił ją do przodu. Widząc mysz wracającą z pustymi rękami i przestraszoną, Kopciuszek powiedziała: Powinieneś zaufać sobie i pokonać swoje lęki, mała myszko. No, trochę więcej odwagi. Z drugiej strony, gdy lew nieświadomy wszystkiego spacerował, wpadł w sieci rodziny pająków. W tym momencie mysz, która ćwiczyła odwagę z mieczem przed lustrem, usłyszała głos lwa. Co ciekawe, podeszła do niego z wielką odwagą, przecięła pajęczyny i uratowała lwa z sytuacji, w której się znalazł. Lew dał myszy kosz pełen owoców w prezencie za uratowanie go.